Cześć.
Cześć.
Witajcie. Z tej strony Włodi oraz...
Merry.
Właśnie. I w sumie dlaczego tutaj jesteśmy? Słuchaj, chciałbym z Tobą porozmawiać na temat naszej zbliżającej się kampanii. Chciałbym też porozmawiać z Tobą na tematy związane z Twoim doświadczeniem er pe gie owym. Myślę, że to może być interesujące dla słuchaczy. Słuchaj, zacznę, zacznę, zacznę od pytania takiego.
Mhm.
Z czym Ci się kojarzy Pathfinder? Tak Tobie osobiście. Jeszcze nie graliśmy, żeby nie było.
Z klimatem fantasy.
Z klimatem fantasy. I myślisz, że co czeka Was na szlaku?
Myślę, że będziemy mieli możliwość odkrywania zarówno um, własnych siebie, własnych postaci i gdzieś tam swoich słabości, mocnych stron i naszych tajemnic wzajemnych oraz będziemy się mierzyć z różnymi przeciwnościami, które po prostu będą na szlaku, tak?
Mhm. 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 Jasne.
Albo związane z nami, z naszą przeszłością, albo po prostu gdzieś tam z y, okolicznościami i z środowiskiem, w którym się aktualnie znajdziemy.
Mhm. Mhm. Jasne, czyli, czyli właściwie tutaj już widać, że doświadczenie er pe gie owe ogólnie rzecz ujmując masz i chyba dość spore. Eee, I, i o nim chciałem też porozmawiać, ponieważ myślę, że to, co wniesiesz sobą podczas rozgrywki, no to właśnie na pewno eksplorowanie postaci, ponieważ tak, gram z Merry od lat i, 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 wiem, i, wiem, i wiem mniej więcej, co lubi. Mniej więcej dlatego, że żaden mistrz gry nie, nie wejdzie do głowy swojego gracza i takiej możliwości nie ma, choć bardzo byśmy czasem tego chcieli. Natomiast
No i nie zawsze.
no tak, tak, to prawda.
<laughs> Różnie bywa.
Ale powiedz mi w takim razie, e, co, w co do tej pory grałaś e, i, i w co lubisz najbardziej grać?
Naczelnym systemem, w który grywam, jest oczywiście Zew Cthulhu.
Mhm. Mhm.
Zaczynałam od Warhammera.
Mhm.
Wbrew pozorom, mimo że wszyscy gdzieś tam zawsze te dedeczki na pierwszym miejscu stawiają, jako te pie- pierwszy, pierwszy system.
Mhm.
Natomiast u mnie był to Warhammer i Cyberpunk i Dzikie Pola.
Dzikie pole, wow, fajnie.
Dzikie Pola, tak. Ale zdecydowanie moje serce leży blisko e, zatopionego monstrum w Pacyfiku. Zew Cthulhu.
Mhm.
E, no i tak, no ale nie mam jakby mm, przeciwwskazań i nie mam żadnych wątpliwości, że inne systemy również e, są ciekawe.
Okej.
Na przykład Pathfinder, z którym miałam prawie zerową styczność do tej pory.
No właśnie, Pathfinder. To ja myślę, że bardzo dobrze.
Znaczy dedeki znam, tak, ale no.
No jasne, wiesz co, ja myślę, że to bardzo dobrze, dlatego że dzięki temu będziemy mogli e, wspólnie też poodkrywać pewne rzeczy. Myślę, że część z widzów również będzie miała pierwszą styczność z Pathfinderem gdzieś dzięki nam, mam taką nadzieję. E, więc będziemy mogli pokazać im, jak ten system wygląda i e, co jest w nim interesującego. E, tutaj Ci powiem taką ciekawostkę, że jeżeli chodzi o Zew Cthulhu, to w Pathfinderze również odnajdziesz mity, są bogowie, są przedwieczni, więc, więc, więc gdzieś istnieje drobna szansa, że może gdzieś historią to również się zawiąże, ale słuchaj, właśnie, e, bohater.
Mhm.
Bohater, z którym do nas przychodzisz, kto to jest?
To jest e, szczurzyca o wdzięcznym imieniu Pestka, która pochodzi e, z bardzo licznej rodziny, jak możemy się wszyscy domyślać.
Mhm.
E, no i teraz pro- problem jest taki, że ma pewien sekret swój, to znaczy, jako że no, szczur, który takim, takim cinkciarzem jest w tym swoim mieście i rzeczywiście zbiera różne rzeczy, różne trofea i inne e, tego typu elementy, gdzie się składuje.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, natomiast Pestka ma to do siebie, że ona nie do końca odnajduje się w tym, co robi.
Okej.
Jej duża rodzina na czele z bratem Ogryzkiem, takim osiłkiem, co to rządzi całą tą e, gałęzią e, rodzeństwa, no jest, jest osobnikiem, który, który rzeczywiście mm, w jakiś sposób imponuje Pestce, ale ona by bardzo chciała jednak iść w muzykę.
Mhm. Muzyka.
Taki szczurzy bard.
Mhm.
No z tym, że nie ma możliwości rozwoju, prawda? Także yy, i też jakby nie do końca jest to, co robią szczury, więc yy, jakby sz...
Mhm.
powiedzmy, że nie do końca chce się ujawnić z tym swoim sekretem, tak?
Mhm.
I, yy, i jest to problematyczne.
Czy gdzieś po kryjomu przygrywa?
Grywa, tak.
A na jakim instrumencie? Czy na wszystkim? Czy właśnie szuka tego instrumentu?
Wydaje mi się, że ona szuka tego instrumentu, bo się uczy.
Jasne. Okej, czyli, czyli próbuje wszystkiego. Czy jeżeli gdzieś...
Myślę, że w jej kryjówce, tam gdzie składuje swoje e, różne rzeczy skradzione i, i zdobyte, e, na pewno znajdują się jakieś elementy muzyczne typu struny, może jakieś, jakaś krajalnica do jajek na przykład, na której gdzieś tam wygrywała jakaś harmonika, takie rzeczy.
Mhm. Mhm. Okej. Aha.
Ale to, od czego się zaczęło, to jest i w ogóle od czego jej imię się wzięło, to grzechotka, którą sobie zrobiła z pestek od y, jabłka i zaczęła tym e, jeszcze za czasów dzieciństwa wczesnego, będąc szczurzęciem malutkim, e, przygrywać sobie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I od tego się zaczęło.
No ładne to jest, muszę ci powiedzieć.
Ta grzechotka jest z nią cały czas.
E, jest to, jest to, jest to naprawdę ładne. Powiedziałaś, że składowałaś różne rzeczy.
Mhm.
Czyli możliwe, że znajdują się tam jakieś tajemnicze przedmioty, może coś, co znalazłaś przez przypadek i, i mogło...
Na pewno. Mogło oddziaływać w różny sposób, albo dopiero zacznie oddziaływać.
Okej.
Jak najbardziej.
Jasne, czyli... Mhm.
To wydaje mi się, że Pestka szukała wszystkiego wszędzie i wszystko może być w jej kryjówce.
Mhm. Gdybyś miała powiedzieć jednym zdaniem, jaki charakter ma twoja postać?
Trudne pytanie.
Wydaje mi się, że charakter ciężko określić. Mogę jakby... Ona na pewno, jeżeli chodzi o cechy, mogę powiedzieć, że jest na pewno jest ambitna, jest trochę zagubiona.
Mhm.
Wydaje mi się, że ten jej charakter nie jest zły, jest neutralny, ale oczywiście no, robi złe rzeczy, tak?
Mhm.
No bo często bywa przymuszona albo e, to leży w naturze, tak?
Mhm.
Jej gatunku, jej rodziny, rasy i tak dalej.
Mhm.
E, ale wydaje mi się, że ona... Nie wiem zresztą. Zobaczymy.
Czyli na razie sama musisz poznać Pestkę dopiero.
Chyba tak.
Trochę tak. No to miejmy nadzieję, że Merry będzie eksplorowała charakter swojej postaci podczas rozgrywek. E, odpowiesz sobie dzięki temu, kim jest Pestka. A może właśnie to jest...
Wydaje mi się, że Pestka może być takim szlachetnym szczurem, e, który w jakiś sposób chce mm, jakby nawrócić się na jakąś dobrą ścieżkę.
Mhm.
Zrobić coś dobrego dla siebie i być może dla innych.
Ja gdzieś przed oczami mam troszkę taką postać w stylu Aladyna. E, gdzieś mi się tak kojarzy. On też tak troszkę był złodziejem, który stał się później bohaterem.
Tak.
I, i, może, i może taką drogę też obierze twój bohater.
Jest to prawdopodobne. To znaczy... Tak. No, może tak być. Może tak być. To jest dobra referencja.
Mhm.
Być może tak.
Okej. Dobra, słuchaj, e, ja myślę, że w takim razie szlak cię za chwilę przywita, rozpoczniesz swoją podróż e, i, i tym samym zapraszamy serdecznie na odwiedzanie naszej strony i poznanie Pestki wraz z Merry.
Zapraszam.
Zapraszamy.